Medieval Dynasty od Render Cube doczekał się trybu kooperacyjnego i jeżeli chodzi o aktualne piki graczy, aktualną sprzedaż, aktualne opinie, wszystko tam się zgadza, ale trzeba też przyznać, że już wcześniej rynek tego mniej więcej się spodziewał, a obecny sentyment na gamingu jest bardzo negatywny, więc ciężko się obecnie przebić w świadomości inwestorów. O tym dzisiaj sobie porozmawiamy. Zanim do tego przejdziemy, to chwila mojej autopromocji, bo jeszcze do końca obecnego dnia można dołączyć do naszej zamkniętej grupy inwestorów do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt dziewięć sekund, gdzie mówię o tym, w jaki sposób ja inwestuję, na co zwracam uwagę przy wyborze konkretnych, konkretnych spółek. Też ta nasza społeczność bardzo często komentuje różnego rodzaju wydarzenia oraz jeżeli mamy do czynienia z wynikami finansowymi spółek, które mnie osobiście interesują, też zawsze je omawiam z plusami, z minusami takich, takich wyników. Myślę, że warto zobaczyć, jak to wygląda, jak to wygląda od środka. Do końca dnia jeszcze można dołączyć. A przechodząc już do samej spółki Render Cube, no to Medieval Dynasty, gra, która dobrze się od początku tak naprawdę sprzedawała i w ostatnich miesiącach wszyscy żyli tym, że Medieval Dynasty ma dostać taką dużą aktualizację, tryb kooperacyjny, ale to nie będzie jakby dodanie tylko trybu koop, ale też taka bardzo duża aktualizacja chociażby, chociażby mapy, więc wszyscy na to mocno, mocno liczyli. Jeżeli chodzi ogólnie o samą grę Medieval Dynasty, w dwudziestym pierwszym roku została, została wydana, wszystkie recenzje, no recenzje są bardzo pozytywne, okolice dziewięćdziesiąt procent recenzji są, są pozytywne, producentem jest Render Cube, wydawcą Toplitz, ale w tym momencie wszystkie prawa są w, w rękach RenderCube'a, więc ewentualne jakieś kontynuacje, o tym też sobie powiemy, to jest kwestia tylko RenderCube'a. Jeżeli będą chcieli zrobić, to to zrobią, nikt im tego nie zabierze, to jest na pewno duży, duży plus. No i mieliśmy tryb kooperacyjny, premierę trybu, trybu koop i oczywiście piki graczy poszły bardzo mocno do góry i przebiły, przebiły wcześniejsze szczyty dziewiętnaście tysięcy sto osiemdziesiąt pięć. To oznacza, że obecny pik graczy, no, który miał miejsce właśnie w, w momencie premiery tego trybu kooperacyjnego, przebił wcześniejsze, przebił wszystkie wcześniejsze piki, piki graczy, więc no, to jest na pewno informacja bardzo, bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o spółkę. W tym momencie dwudziesty piąty w top sellerach, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę inne statystyki, też to no, wygląda bardzo dobrze, ale też trzeba przyznać, że rynek się mniej więcej tego spodziewał. Ja tylko przypomnę, że oni już od praktycznie początku tego, kiedy mówili o tym, że, że będzie tam tryb kooperacyjny, że chcą robić ten tryb kooperacyjny, za każdym razem porównywali się do Green Hella od, od Creepy Jar. No i też nawet mam taki screen z jednej konferencji jeszcze z dwudziestego pierwszego roku, zamierzchłe czasy. Tak w ogóle mi się wydaje, dwudziesty pierwszy rok to było przed chwilą, a tu się okazuje, że to jest dwa lata temu, to był dwudziesty, dwudziesty pierwszy rok, już niedługo to będzie trzy lata temu, także czas jakoś tak dziwnie szybko leci, tak mi się przynajmniej wydaje. dwudziesty pierwszy rok Wydawało mi się, że było przed chwilą, a tu się okazuje, że to już dwa, prawie trzy lata, trzy lata temu. Napisz mi w komentarzu, czy tobie też tak szybko czas leci. A wracając do Green Hella, Green Hella, no to tam ten najwyższy pik, pik graczy w Green Hellu był na poziomie ponad dwudziestu tysięcy i to był właśnie w momencie, kiedy, kiedy spółka wypuszczała ten tryb kooperacyjny. Wishlista wtedy, na ten, ten dzień dwudziesty pierwszy, to było około jeden przecinek jeden miliona, ale liczba sprzedanych sztuk na P C, no to, to było dużo, dużo więcej w Green Hellu i oni właśnie mówili, Medieval Dynasty, znaczy Render Cube mówił o tym, że Medieval Dynasty będzie się dużo lepiej sprzedawał w momencie trybu kooperacyjnego, bo z Green Hellem było to samo, to znaczy jeżeli chodzi o, o Green Hell, no to wiele osób właśnie mówiło, że ten tryb kooperacyjny był dokładnie tym, czego spółka Green Hell potrzebowała. Polska gra survivalowa, survivalowa bije rekordy, rekordy popularności i rzeczywiście, jeżeli chodzi o, o Green Hell, no to mieliśmy do czynienia z tym, że przed tym uruchomieniem tego trybu kooperacyjnego te piki nie były jakieś, jakieś zbyt, zbyt wysokie, ta liczba graczy nie była jakaś zbyt wysoka, ale w momencie, kiedy rzeczywiście wprowadzono ten tryb kooperacyjny, no to wystrzeliło i ważne, to się utrzymało na dużo wyższym poziomie niż jeszcze było przed tym trybem kooperacyjnym. Tak, tutaj chciałem zauważyć, że wcześniej zauważmy tych, tych graczy około tysiąca, a później, nawet dużo później, dwa, trzy, cztery tysiące, czyli dwa, trzy razy więcej, nie licząc już tego takiego ultra, ultra piku dwudziestu, dwudziestu tysięcy, więc tutaj też na to wiele osób zwracało uwagę i no, jeżeli rzeczywiście, rzeczywiście Medieval Dynasty będzie taką grą, która też tak mocno pójdzie w górę po tych, po właśnie wprowadzeniu trybu kooperacyjnego, no to tutaj te perspektywy były bardzo dobre. Oczywiście, no jakby tutaj trzeba pamiętać też, że Medieval Dynasty już przed tym trybem kooperacyjnym sprzedawał się, znaczy wyglądał lepiej pod względem tych liczby graczy niż Green Hell przed tym wprowadzeniem trybu kooperacyjnego, tak? Więc jakby ta baza była wyższa w Medieval Dynasty. O tym tutaj trzeba, o tym trzeba pamiętać. No w tym momencie, jeżeli patrzymy na stan siódmego listopada dwudziestego trzeciego, wishlista jeden trzy, sprzedaż jeden przecinek pięć miliona Medieval Dynasty. W, no w przypadku Green Hella wygląda sprzedaż lepiej, no ale jak mówię, no ten tryb kooperacyjny dopiero się, dopiero się rozpoczął. No i tutaj biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę właśnie te jakiekolwiek statystyki z, z chociażby Green Hella, no to ten pik dwadzieścia tysięcy, trochę lepszy, no ale zauważmy, że jeżeli chodzi o recenzje pozytywne około osiemdziesiąt siedem, no w przypadku akurat Medieval Dynasty wygląda to nawet chyba troszeczkę lepiej, tutaj dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt ponad procent tych recenzji jest, jest pozytywnych. No patrząc na to, jak to wyglądało w Green Hellu, jeżeli chodzi o te takie średnie piki, na stronie steam charts kropka com są te średnie piki z miesiąca, no i oczywiście mieliśmy taki wystrzał w kwietniu dwudziestego roku, kiedy właśnie był ten wprowadzony tryb kooperacyjny, ale zauważmy, że to się utrzymywało przez następne miesiące, jedenaście i pół tysiąca, osiem osiemset, siedem czterysta, dopiero później było takie wyhamowanie. No i zobaczymy, co będzie z Medieval Dynasty, no bo na razie mamy rzeczywiście ten wzrost, bardzo mocny wzrost, Ale czy to się będzie utrzymywało, tak, na tym poziomie siedem, sześć, siedem, osiem tysięcy, tak jak to było w przypadku Green, to było w przypadku Green Hella. Ja przypomnę tylko jedną rzecz, że kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku to był ten miesiąc, w którym była pandemia, w którym było wszystko pozamykane, te lockdowny wszystkie były, więc to też bardzo mocno sprzyjało temu, żeby ten maj, żeby ten lipiec też były bardzo dobre, więc no baza dla mnie jest bardzo wysoka, to znaczy jeżeli jakby szacujemy bazę jako właśnie, jako właśnie Green Hell, więc tutaj no ja jednak spodziewam się, że, że tak jakby zobaczymy sobie właśnie te średniomiesięczne piki z tego kolejnego miesiąca, tego i jeszcze kolejnego, to jednak one będą słabsze niż te kolejne miesiące w przypadku, w przypadku Green Hella. Zobaczymy, czy, czy tak będzie, czy jednak się, się pomylę. No jednak ja uważam, że wtedy no to, to otoczenie makro było po prostu, po prostu bardziej sprzyjające dla, dla spółki, dla spółki Creepy Jar, no i dla ich gry Green Hell. A przechodząc jeszcze do Steam Like'ów, zauważmy, że no w tym momencie Medieval Dynasty absolutnym liderem, jeżeli chodzi o najbardziej, najbardziej tutaj lajkowane gry, więc to też jest, myślę, że no, coś, co jest jakby kolejnym, kolejnym argumentem za, jeżeli chodzi właśnie o, jeżeli chodzi właśnie o Render Cube. No więc można powiedzieć, że ta, ta premiera Medieval Dynasty, oczywiście mówimy o premierze trybu kooperacyjnego, była udana, bardzo udana, ale zauważmy, że jeżeli chodzi o inwestorów, no to nie ma tu jakiegoś takiego jakiegoś odreagowania mocnego, ale trzeba też pamiętać o tym, że spółka no dosyć długo była no po tych, na tych poziomach sto czterdzieści sto pięćdziesiąt, później były pójścia nawet na dwieście sześćdziesiąt złotych, więc tutaj mocniejsze, mocniejsze pójścia w górę. No ostatnio jakieś wyjście na dwieście dwadzieścia, ale teraz powrót do dwustu złotych, czyli tutaj mówimy o tym, że rynek chyba mniej więcej tego się spodziewał, to znaczy spodziewał się po prostu tego, że będzie tutaj dobrze, stąd te wzrosty na rok około przed, przed premierą, no a w tym momencie no tak naprawdę mamy, mamy realizację faktów, ale skoro jest ta dobra premiera, no to pytanie też troszeczkę co, co później, no bo mamy do czynienia z tym, że Render Cube mocno rozważa dywidendę, zależy od premiery C O P Medieval Dynasty. Na razie ta premiera jest dobra, więc możliwe, że ta dywidenda będzie, ale też no, nie będzie to jakaś ultra wysoka dywidenda. Pamiętajmy, że oni muszą zabezpieczyć pieniądze na, na jakby powiększenie zespołu, na kolejne ewentualne produkcje. No i oprócz tego też pamiętajmy o tym, że, Medieval, że Render Cube nie jest jakoś super nisko wyceniany, więc też ta dywidenda no, nie będzie tutaj znacząca, jeżeli chodzi o sto-, samą stopę dywidendy. No to, co myślę, że w tym momencie może przeszkadzać spółce Render Cube w sprzedaży tej gry Medieval Dynasty, no to są jednak kursy walut, które no nie do końca sprzyjają eksporterom. Każda spółka gamingowa jest eksporterem. No główne, dużo kosztów po, ma w, w P L N-ie, a dużo sprzedaży ma w innych walutach i tutaj patrząc na dolar do złotego, no widzimy, że jest tutaj dużo, dużo słabiej, na przykład patrząc na ostatnie miesiące, ale też patrząc na euro do złotego jest tutaj dużo słabiej, znaczy polski złoty się umacnia, no teoretycznie Dla wielu osób jest to, jest to lepiej, lepsza sytuacja, no ale nie akurat dla eksporterów. A patrzę też na euro do złotego, bo zauważmy, że jeżeli chodzi o wszystkie chociażby opinie, no to oczywiście najwięcej jest po angielsku i to jest, myślę, że logiczne, ale na drugim miejscu są opinie po niemiecku i to jest dwadzieścia procent około. Także tutaj widzimy, że, że ten kurs euro też będzie miał, miał znaczenie. Zauważmy, jak dużo jest tutaj tych opinii, opinii niemieckich. Jestem pewny, że zaraz T V P powie, że, że to wszystko wina Tuska i trzeba będzie jakąś komisję śledczą powołać odnośnie Medieval Dynasty. W każdym razie już wracając do, do tematów bardziej, bardziej poważnych, no to tutaj jednak te kursy walut nie będą im sprzyjały, jeżeli chodzi o same wyniki finansowe i to trzeba sobie jasno w tym momencie, w tym momencie powiedzieć, a biorąc pod uwagę spółkę, niedawno mieli, niedawno mieli taką konferencję wynikową i też mówili odnośnie tego, co będzie w przyszłości. No i jeżeli chodzi o, o przyszłość, no to mówimy o trybie kooperacyjnym, ale mówimy też o D L C. Tutaj spółka mówi wprost, że będą się dalej rozwijać pod takim względem, że będą da-, da-, dawali te dodatne, y, boże, bezpłatne dodatki, ale też myślą o jakimś D L C, czyli myślą o monetyzacji, myślą też o sequ-, sequelu, chociaż to są na razie takie bardzo wstępne założenia. Tutaj jakby fokus jest głównie na tym, że Medieval Dynasty to jest long seller, który ma być jeszcze monetyzowany przez wiele lat. Przez ostatnie lata był monetyzowany, wchodzimy w tryb kooperacyjny, tak samo jak właśnie w przypadku Green Hell, gdzie, gdzie Green Hell też od tego trybu, ym, kooperacyjnego jest mocno, mocno monetyzowany. Oczywiście tam były dodatki, The Spirits of Amazonia chociażby. No w każdym razie tutaj też możliwe, że jakiś D L C będzie, więc ewentualny sequel to jest naprawdę jeszcze wiele, wiele, wiele czasu minie, zanim, zanim przejdziemy do tego tematu. Teraz skupiamy się głównie na Medieval Dynasty, ewentualnie nad jakimś może, może D L C, nad wersją V R-ową, bo tutaj spółka też ma swoje udziały w Spectral Games, które będzie robić właśnie tę wersję V R-ową. No tutaj chwalą się tym, że to będzie wersja V R-owa z otwartym światem. To nie jest zbyt, zbyt częste właśnie w grze, grach V R-owych, a Spectral Games podpisał umowę z podmiotem prowadzącym jeden z największych portali społecznościowych na świecie oraz platformę V R. No więc możemy się domyślać oczywiście, o kogo tutaj, o kogo tutaj chodzi. No pamiętajmy o tym, że jakby ta sprzedaż V R-owa, no to, to nie jest tak, że ona będzie jakoś mocno porównywalna z tą sprzedażą na, na P C-ty czy na konsole, no absolutnie nie, ale zawsze to jest jakiś, jakiś plus. A odnośnie, odnośnie konsoli, no to też jest plan, żeby ten, ten tryb kooperacyjny też, też tutaj był na, na konsolę, na P S A pięć, Xbox Series X S na przełomie pierwszego i drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No raczej tutaj mówią o tym, że, że no będą się skupiać na nowych konsolach, na starych jest im to, jest to, to cięższe, więc bardziej na nowe konsole, no ale znowu jakby kolejna informacja na plus. Zauważmy, że mieliśmy tak, premierę, premierę Medieval Dynasty na konsolach, później teraz mamy informację o tym, że jest tryb kooperacyjny. Jeszcze w przyszłości będzie, w najbliższej przyszłości, dwudziesty czwarty rok, będzie tryb kooperacyjny na konsolach i jeszcze w dwudziestym czwartym prawdopodobnie będzie V R.
Więc to tutaj tych rzeczy będzie się troszeczkę działo, które mogą przyspieszyć tę monetyzację, więc to jest akurat informacja taka no, pozytywna, jeżeli chodzi właśnie o właśnie o, o spółkę. I to też ciekawe, najwyższa nałożona dotąd promocja miesięcy w, w, w ciągu ostatnich miesięcy wyniosła trzydzieści pięć procent, czyli to też nie jest tak, że oni chcą Medieval Dynasty sprzedawać za wszelką cenę i tutaj będą robić jakieś promocje minus osiemdziesiąt, będą się chwalili tym, że sprzedają ogromne liczby tych, tych kopii, ale, ale te ceny będą naprawdę bardzo niskie, więc tutaj to też jest moim zdaniem, moim zdaniem plus, że, że nie stosują takich bardzo dużych, bardzo dużych przecen. Także porozmawialiśmy sobie o tych takich no, informacjach powiedzmy pobocznych, jakieś tam Steam D B, jakieś tam Steam Charty i inne, inne Steamy i tego typu, tego typu poboczne informacje, no ale to przejdźmy teraz do tych naj, najbardziej istotnych i najbardziej merytorycznych informacji, czyli, czyli profil na Twitterze Zofii Gambetti odnośnie właśnie Render, Render Cube'a. No i ona mówi o tym, że jest nowy pik wszechczasów. Zobaczymy też, jak to będzie w weekend, no bo pamiętajmy, że weekend przed nami, więc pytanie, czy, czy ten weekend też przyniesie jakieś bardzo dobre piki, na to na pewno będziemy, będziemy czekali. Oceny z dzisiaj na dziewięćdziesiąt sześć procent, siedemdziesiąt cztery do, do trzech i top dwadzieścia na globalnych bestsellerach, bestsellerach Steam. No tutaj zauważmy, że jeżeli chodzi o te bestsellery Steam, w tym momencie dwudzieste piąte miejsce w Medieval Dynasty, więc wciąż bardzo, bardzo wysoko, ale tutaj też fajne jest wyjaśnienie odnośnie tych bestsellerów, no bo wiele osób uważało, że tutaj będzie jeszcze wyżej, będą w top dwa czy to w top trzy i tutaj Zofia fajnie, fajnie to pisała, że to już nie są czasy dwa tysiące dwudziestego, gdy Kopa dostawał Green Hell. Od września dwudziestego drugiego roku zmieniły się zasady, do rankingu wliczane są też dochody z mikropłatności i D L C, więc trzeba troszeczkę głębiej na to, na to patrzeć. No więc zauważmy, siedem gier free to play, które kiedyś nie były zaliczane. Mamy dwie inne głośne premiery z dzisiaj, The Day Before i Grass Sermi Warhammer, dwa razy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na przecenie, no i też trzy topowe gry z tego, z tego roku. Oprócz tego dwie gry z wbudowanymi mikropłatnościami, tak? Więc, więc tutaj mamy siedem gry, gier free to play, dwie z mikropłatnościami, więc też na to warto zwracać uwagę. No i oczywiście G T A pięć, gdzie, gdzie była ta, gdzie była ta, ten trailer G T A sześć, więc to też wpłynęło. No w każdym razie, biorąc pod uwagę Biorąc pod uwagę Medieval Dynasty, te, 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 te wyniki są, są dobre. Tutaj też Zośka mówi, że na Discordzie prawie trzydzieści jeden tysięcy osób, no w tym momencie już ponad trzydzieści jeden tysięcy osób, to są dane, dane z wczoraj i tutaj no, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę te liczby, wyglądają one dobrze, po prostu no, bardzo dobrze to wszystko, wszystko wygląda, ale dwie rzeczy no takie negatywne, jakby nie, nie patrzeć. Pierwsza rzecz no to są kursy walut, które nie sprzyjają teraz sprzedaży eks-, przez eksporterów. Niestety, nie, nie, nie czarujmy się.
No dwa też w sumie jakby dołączyć to, że jeżeli porównujemy się do Green Hella, no to wtedy były te lockdowny, więc to sprzyjało, sprzyjało Green Hellowi, a nie do końca teraz sprzyja Medieval Dynasty. Po prostu chodzi mi o to, że my, sama spółka bardzo często się porównuje do Creepy Jar, no więc ja robię to samo, też ich porównuję. No i tamte, tam, tamta sytuacja z dwa tysiące dwudziestego no jednak była lepsza dla spółek gamingowych. No i jeszcze jedna rzecz, która jest taka, no myślę, że negatywna od tej strony inwestorskiej, czysto inwestorskiej, jednak inwestorzy chyba się te, spodziewali bardzo dobrych wyników i nie mamy dobrego sentymentu dla gamingu. W ostatnim czasie, nieważne co się dzieje, czy jest premiera dobra czy zła, no gaming traci, tak? Mieliśmy premierę Sea Games, która no raczej moim zdaniem zawiodła, no i były, były spadki, ale mieliśmy też premierę dodatku do Cyberpunka, która absolutnie nie zawiodła, która była bardzo dobrze przyjęta przez graczy, dobrze sprzedana i jednak tych wzrostów tutaj nie było, więc no Render Cube po prostu jest w tym momencie w trudnym, w tym momencie w takim trudnym otoczeniu rynkowym, niestety, ale tak to trzeba, to trzeba określić. No i o wzrosty, no nie jest łatwo, nawet na takiej spółce, która odniosła no taki sukces, no bo chyba raczej się zgodzimy wszyscy, że, że ten, ta premiera tego trybu kooperacyjnego jest sukcesem. Ciężko się tutaj do czegokolwiek, czegokolwiek przyczepić. No ale inwestorzy w tym momencie niechętnie patrzą na gaming, spodziewali się bardzo dobrej, dobrej premiery, więc ciężko jest przebijać te, te oczekiwania. Sam przyznam, że nie mam pomysłu na to, w jakim kierunku pójdzie Render Cube w najbliższym czasie. Wydaje mi się, że w momencie, kiedy ten gaming jednak jest trochę tłamszony, póki nie będzie ruszenia na tych większych spółkach czy typu C D Projekt, ciężko będzie właśnie Renderowi iść jakoś mocno w górę, więc w tych najbliższych tygodniach to myślę, że, że nie będzie wcale jakichś takich mocnych wzrostów. Może się mylę, może, może tutaj jednak będzie jakieś ruszenie, chociażby jeżeli będzie na przykład w weekend jakiś ultra mega wielki, wielki pik, no ale nie jestem jakoś tak bardzo pozytywnie nastawiony do samego kursu, pomimo tego, że premiera bardzo udana. Napisz mi w komentarzu, co ty o tym, o tym myślisz, jak ty zapatrujesz się na, na Render Cube i na tę premierę trybu kooperacyjnego do Medieval Dynasty. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Przypominam, że do końca dnia można dołączyć do naszej zamkniętej grupy inwestorów na Facebooku. Standardowo samych zysków. Cześć, trzymaj się.